A jak.
Amon Ra, taki gość, słuchaj, Amon Ra.
B jak.
Babka stoi normalnie w kapeluszu piekarza i piecze to przy ludziach na sklepie, zjebie ty.
Nie, proszę cię. Ha, no to jak
C jak.
Co?
D jak.
Dude, I'm with you!
E jak.
Это лутбокс, гэмблинг, это когда ты берешь этот скин.
F jak.
Fajna ta Janna, no.
Nie.
Jakie cycuchy ma. Mm.
G.
Jak gówno podziurawione widelcem.
H jak.
Kurwa mać.
I jak.
I potem ketchup.
I jak.
Ja jednak i tak szanuję mortadelkę, ja lubię.
K jak.
Kurwa mać. Gdzie mój team?
L jak.
Let's go!
M jak.
Mlekoż to kurwa.
N jak.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama.
O jak.
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli. Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli. Kiedy kurwa debil głupoty pierdoli.
P jak.
Patrz, patrz, zobacz, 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 patrz co się dzieje, jak ja mam piłkę, patrz.
R jak.
Rozpierdolę ci głowę o beton.
S jak.
Szkoda prądu.
T jak.
To jest grubość warstwy ozonowej.
U jak.
Udowodnij mi to. Udowodnij mi to w jakikolwiek sposób. Udowodnij mi, że komukolwiek gdzieś groziłem. Udowodnij mi to.
W jak.
Wujek, kujek, przez k.
Z jak.
Zija, potomczyni Inków. I tyle w temacie, i o to chodzi.